Hejka misiaczki, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak, to znowu ja, Inka MSP. No i dzisiaj pokażę wam taki motyw na MSP, który nie został usunięty, a jest z unikatami, więc zaczynamy! Okej, więc wchodzimy sobie w zakupy. Tylko mi się ścięło, ale okej. Okej, wchodzimy w zakupy. W odzież. No i teraz, i przepraszam was z góry bardzo, że tyle nie było, że tyle nie nagrywałam, ale po prostu miałam komputer w naprawie, więc nie miałam warunków do nagrywania, bo miałam wirusa wygranego przez hakera, ale to zrobię o tym może oddzielny odcinek, żeby wam to powiedzieć i wszystko wam to wytłumaczyć. No ale na pewno nie teraz, ponieważ teraz nagrałam coś innego. Ok, jak już nam się załaduje, po załadowaniu wchodzimy w motywy i przewijamy na 22 stronę. Czyli nie na ostatnią, czyli tylko na 22. I tam będzie ten motyw. Ok, i tutaj nam się ta strona długo ładuje, bo nawet szybkość zlagowana jak na mój internet. I gdzieś to tutaj było, bo dzisiaj jeszcze patrzyłam to. Tylko teraz nie wiem gdzie, kurczę już, więc ja może tylko to poszukam i do was wrócę, bo to możliwe, że lag, bo te strony ostatnio od 20 się bardzo słabo ładują. Więc jak znajdę tą stronę z tym motywem, to do was wrócę. A nie, nawet nie muszę robić. Na 21 stronie tutaj mamy motywy. Dokładnie 8 motywów. I klikamy ten trzeci motyw. I zaraz coś wam tu pokażę. Bo wczoraj przeglądałam motywy. No i ogólnie tak sobie to zobaczyłam. A i to jeszcze zrobię nową serię na moim kanale o hakerach. No ale o tym się dowiecie już niebawem. Więc czekajcie cierpliwie i subskrybujcie mój kanał, żeby się o tym jak najszybciej dowiedzieć. Okej, i to się mega długo ładuje. Ja mam szybki internet, więc ja może do was wrócę, jak to się mi załaduje, więc czekajcie. Okej, już mi się to załadowało. No i zobaczcie.
Tutaj mamy postać w unikatowym stroju, znaczy się ubraniu. No i tutaj mamy już takie, nie wiem, czy to są unikaty, czy coś innego, ale tą bluzkę da się kupić, to ubrania mi się nie podobały, chociaż ta sukienka jest całkiem spoko, ale jej nie kupiłam, bo mi się nie chciało, bo po prostu myślę, że ta bluzka z napisem Bu jest ładna i... Okej, no i teraz zobaczcie. Chcę sobie na przykład kupić to, bo to jest mega ładne, to się mega podoba. I zobaczcie, tutaj się zaczyna chyba już. Jeżeli nie mam teraz, to sobie kupię. Piszę tak komuś już nie lepiej. Więc to jest takie moim zdaniem głupie i dziwne. No, przekonanie. Się. Poczekajcie chwilkę. Okej, jednak się to nie wyświetli, więc to było wszystko w tym filmiku. I więc do zobaczenia w kolejnym i pa.